Potrzebujemy, proszę Państwa, sprawnych służb wywiadowczych, służb specjalnych i wojsk specjalnych. My nie możemy być państwem przestraszonym, nieaktywnym. Państwem, które angażuje się na polu międzynarodowym tylko wtedy, jak dostanie polecenia od sojuszników. Państwem, które wy-, wymienia złapanych u siebie szpiegów, nie za ludzi, na których nam zależy, tylko na polecenie zewnętrznych graczy. My musimy o te rzeczy, proszę Państwa, zadbać na serio, my to zrobimy. Potrzebujemy sprawnej dyplomacji, w której pracują ludzie, którzy kochają Polskę i chcą jej służyć. Potrzebujemy realnego programu w polityce międzynarodowej i w polityce europejskiej. Potrzebujemy administracji, która jest sprawna i służy Polakom, a nie ich zwalcza. Potrzebujemy sądownictwa, które nie jest tak powolne jak obecne, tylko działa sprawnie i jest doskonalone. Nie jest rozrywane kryzysami koteryjnymi. W kontekście silnego państwa prawie nic nie powiedziałem na razie o Unii Europejskiej, ale chcę powiedzieć jedną rzecz. Unia Europejska jest dla nas przede wszystkim wyzwaniem. Jeżeli nie będzie Unii Europejskiej, któregoś dnia straci na znaczeniu czy się rozpadnie, będą inne wyzwania. To, na co powinniśmy w tej chwili szczególnie zwrócić uwagę, jeśli chodzi o Unię Europejską, to jest fakt, że ta organizacja ujawnia wszystkie słabości naszego państwa. Tam, gdzie mamy pretensje do Unii Europejskiej, tam powinniśmy natychmiast diagnozować, co powinniśmy poprawić u siebie. Jeżeli byśmy byli narodem bardziej asertywnym, bardziej zdeterminowanym, ze sprawniejszym rządem, sprawniejszą administracją, sprawniejszymi służbami, to wiele wyzwań albo byśmy nie dopuścili, albo je na odpowiednim etapie zablokowali, albo pokonali. I po prostu musimy punkt po punkcie te wszystkie rzeczy zacząć w państwie polskim poprawiać i my to zrobimy.